Instytut Lingwistyki przedstawia.
Daj znać w komentarzach, czy ja to dobrze rozumiem. Bo z tego, co widzę, to mi się wydaje, że po polsku, jak piszesz słowo ty, to ty musi być z dużej litery. Ale też kiedyś ktoś mi powiedział, że ty nie musi być z dużej litery, ale tak jak chcesz komuś pokazać szacunek, to wtedy piszesz ty z dużej litery. Czy ja to dobrze rozumiem, czy nie? I pytam się przez to, że po angielsku tak nie jest. I się nigdy nie pisze you z dużej litery. Albo prawie nigdy. A, i żebym nie zapomniał, jak chcesz podsumowanie dzisiejszego filmiku, to sprawdź linka na dole w opisie, bo tam jest link, gdzie możesz ściągnąć PDF. W niektórych religiach, jak piszesz do Boga, albo na przykład piszesz modlitwę do Boga, to wtedy się pisze you z dużej litery. Albo właściwie czasami się pisze z dużej litery, bo sprawdzałem w necie i chyba zależy od religii albo od kościoła. Na przykład z tego, co czytałem, to niektórzy chrześcijanie mówili, że nie, jak piszesz you do Boga, to powinno być z małej litery. I niektórzy pisali, że tak, trzeba pisać you z dużej litery, żeby pokazać szacunek dla Boga. A inni pisali, że nie, że tak dawniej było, ale już tak nie jest i teraz jak tak ludzie robią, to mylisz małe dzieci, bo dzieci to czytają i potem widzą, że to jest dużej litery i potem nie wiedzą, jak pisać, bo to jest po prostu niepoprawne po angielsku. I nawet kiedyś komuś powiedziałem w Polsce, że hej, nie pisz you z dużej litery, bo to jest niepoprawne. Ale oni powiedzieli, no ale ja i tak będę pisał, bo ja chcę im pokazać szacunek. Ale nikogo nie obchodzi, co ty chcesz robić. Nikt tego tak nie zrozumie i po prostu będą myśleć tak, co za dziwny człowiek, czemu on napisał you, czemu wszystkie słowa są dobrze napisane, ale you jest z dużej litery. Czy ten człowiek nie wie, jak pisać? To nikt tego nie zrozumie, że chcesz im pokazać szacunek. Tak to nie działa po angielsku. Myślę, że nikt by w takie coś nawet nie wpadł. I z tego, co czytałem, to większość religii mówią, że nie, nawet z Bogiem nie pisz you z dużej litery. Ale oczywiście niektóre religie mówią, że tak. Napisz you z dużej litery i jak mówisz o Bogu i mówisz him, to też him powinno być z dużej litery. To w takim razie, jak ty do kogoś piszesz, powiedzmy, że piszesz do swojego szefa i napiszesz you z dużej litery, to czy ty myślisz, że on jest twoim Bogiem? Bo tak go traktujesz, jak tak piszesz po angielsku. To po prostu nie rób tego. To jest głupie.
To jest niepoprawne, ok? I mówię po angielsku, to jest głupie, ok? Jak po polsku tak robicie, to jest normalne, no big deal. Ale po angielsku to jest głupie, to jest głupie, to wygląda głupio i to jest źle, to jest źle. I mnie i nikogo innego nie obchodzi, czemu piszesz you z dużej litery, to jest po prostu i zawsze będzie źle, to nie rób tego. Ale muszę powiedzieć, że to jest ciekawe, że po angielsku ja, to znaczy I, jest dużej litery. I myślę, że tutaj widzimy różnicę w kulturze. Może mi się tak wydaje, ale mi się wydaje, że kulturowo widzimy różnicę, bo myślę, że kraje, które mówią po angielsku, to są bardziej indywidualistyczne. I trochę się nie dziwię, jak piszesz ja, to znaczy I z dużej litery, ale piszesz you z małej litery, a po polsku jest na odwrót. Mi się wydaje, że to jest bardzo ciekawe, nie wiem, co ty o tym myślisz. Też tutaj szybko chciałem powiedzieć, że polecam, żebyś sprawdził nasze kursy językowe. Nie wiem, czy wiesz o tym, że my mamy kursy językowe, ale oczywiście Instytut Lingwistyki, my tworzymy kursy językowe w różnych językach, nie tylko po angielsku. To jak chcesz wiedzieć więcej o naszych kursach, to po pierwsze sprawdź linka na dole w opisie, a i po drugie, wiesz, to co mi się podoba z naszymi kursami jest, że płacisz jeden raz i masz dostęp do naszej platformy przez 5 lat. Dodatkowo też masz dostęp do naszego native speakera przez 5 lat. I to znaczy, że możesz mieć ćwiczenia z naszym native'em 2 razy w tygodniu przez 5 lat. Też mamy naszą własną aplikację, mamy podcasty językowe, mamy kolorowe mapy myśli i też inne ćwiczenia, które ci pomogą zapamiętywać słowa i zdania i tak dalej bardzo szybko. To sprawdź nasze kursy, link jest na dole w opisie i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.